A teraz w Agroregionie dowód na to, że nie tylko Donatan i Cleo skutecznie promują piękno Słowianek.
My Słowianie wiemy, jak nasze na nas działa. Lubimy, jak poruszasz tym, co mama w genach dała. To jest ta gorąca, to jest nasz słowiański My Słowianki wiemy, jak poruszyć młode ciała. Wiemy, jak poruszysz tym, co mama w genach dała.
A to oryginalne Słowianki Bronisławianki. Kolejne panie z kół gospodyń wiejskich z regionu, które podjęły się występów z muzyką Donatana i Cleo w tle na swój sposób. I z kilku powodów.
Jest to taka odskocznia od codziennych prac, od tej naszej rzeczywistości, bo kobieta na wsi, no niestety ciężko pracuje, a tutaj możemy miło spędzić czas, poczuć się trochę młodsze, atrakcyjne.
Bo na radość życia nigdy nie jest za późno i można się cieszyć każdą chwilą na różne sposoby. A najpiękniejszy uśmiech, jak podkreślają gospodynie, mają Słowianki.
Najwięcej witaminy mają nasze dziewczyny, polskie dziewczyny.
Układ choreograficzny i stroje do występów panie wymyśliły same podczas prób organizowanych w świetlicy wiejskiej w Bronisławiu 2 razy w tygodniu. Ich występy robią coraz większą furorę.
Zdecydowałyśmy się na taniec Słowianki, żeby przypomnieć w ogóle Słowiankom, jakie my jesteśmy fajne <laughs> i jakie możemy być roześmiane, radosne. I ten taniec robi w ogóle ta piosenka furorę w całej Europie, także dlaczego miałyśmy nie spróbować poczuć się troszeczkę młodsze i okazało się, że to się podoba i chętnie nas wszyscy oglądają i zapraszają. Mamy już zapewnienia na spotkania w różnych domach kultury w okolicy, bym powiedziała nawet w całym województwie kujawsko-pomorskim. Już na dożynki jesteśmy na 31 sierpnia, że tak powiem, zarezerwowane.
Gimnastyka jest potrzebna, trochę ruchu jest potrzebne każdej kobiecie, no a przy tym lubimy się dobrze bawić. Czujemy, że lubią nas oglądać <laughs> tutaj w lokalnym towarzystwie, więc postanowiłyśmy, że coś takiego wymyślimy i może jeszcze nie jeden taniec zaprezentujemy w przyszłości.
Zapowiadają się więc pracowite wakacje, tym bardziej, że występy są wzbogacone o nowy repertuar, także mniej słowiański, rodem z innych krajów, którego atutem jest taniec brzucha.